Mamy takie przysłówki częstotliwości jak never, seldom, rarely, hardly ever, occasionally, sometimes, often, usually lub jak niektórzy wymawiają usually, normally, regularly, always. Oczywiście, jeżeli chodzi o znaczenie, każde z tych słów możemy sprawdzić samodzielnie w słowniku. Natomiast jaka jest pozycja tych słów w zdaniu? A więc mamy tutaj również pewnego rodzaju reguły. Podstawowa pozycja przysłówka częstotliwości jest po podmiocie, a przed głównym czasownikiem. I often go to the cinema. Często chodzę do kina. Ale gdy tym czasownikiem jest czasownik być, przysłówek częstotliwości występuje po tym czasowniku. Możemy powiedzieć, że czasownik być jest jak najbliżej podmiotu. He is always happy. On jest zawsze szczęśliwy. They don't always go to school. Oni nie zawsze chodzą do szkoły. Tutaj jest kolejny przypadek, gdy przysłówek częstotliwości zostaje w cudzysłowie wyprzedzony przez inne słowo. Jest to tak zwany czasownik posiłkowy, tak go możemy określić, czy jak czasami jest określany, operator, czyli zdanie przeczące. They don't always go to school. Taka sama sytuacja występuje w przypadku czasowników modalnych. We can always help someone. My zawsze możemy komuś pomóc. Wracamy do pozycji podstawowej, czyli przysłówek częstotliwości po podmiocie, tak zwanej krótkiej odpowiedzi z użyciem przysłówka częstotliwości. Do you buy expensive clothes? No, I never do. Mamy również kilka określeń częstotliwości, które mogą występować na początku lub na końcu zdania dla podkreślenia częstotliwości. Tutaj mamy occasionally, sometimes, often, usually, normally. Przykłady. Usually they start classes at eight. Oczywiście możemy powiedzieć they usually start classes at eight, odnosząc się do tego, co powiedziałem przed chwilą. I feel tired sometimes. Tak? Wtedy tutaj, ustawiając te przysłówki częstotliwości na początku lub na końcu, przenosimy w jakiś sposób środek ciężkości, przyciągamy uwagę odbiorcy do tego słowa. Czyli drugie zdanie będzie oznaczało, że czasami czuję się zmęczony. Mamy jeszcze określenia częstotliwości, które występują na początku zdania lub na jego końcu. Są to wyrażenia typu every day, czyli codziennie, every week, co tydzień, every month, co miesiąc, every year, co roku, każdego roku, every spring, każdej wiosny. I tutaj mamy wymienione wszystkie pory roku. Zwróćcie uwagę, Tak dla przypomnienia, że w języku angielskim w Stanach Zjednoczonych jesień to fall, w języku angielskim brytyjskim to autumn. From time to time, od czasu do czasu, once, twice, thrice, four times i tak dalej, a day albo per day. Możemy wymiennie stosować to wyrażenie. Natomiast tutaj chciałem zatrzymać się na chwileczkę. Macie tutaj słowo thrice. Ono już troszeczkę wychodzi z użycia. No, możemy też zgodzić się z niektórymi, że praktycznie wyszło z użycia. Oznacza to trzy razy. Jednak warto być świadomym, że takie słowo istnieje. W codziennej komunikacji zastosujemy three times, czyli powyżej dwóch używamy już określenia times. In the morning, afternoon, evening, czyli rano, po południu, wieczorem, czyli określenia pór dnia, at night w nocy, at the weekend w weekend, on Mondays, czyli w poniedziałki i każdy inny dzień tygodnia. Przykłady. They take exercise every morning. Ćwiczą codziennie rano. From time to time they visit their friends. Od czasu do czasu odwiedzają swoich przyjaciół. Mamy jeszcze trzy określenia częstotliwości, które mają negatywne znaczenie i nigdy nie są stosowane ze słowem not. Te słowa to rarely, seldom, to są synonimy, czyli rzadko, oraz never, czyli nigdy. He never watches horror films. Mamy tutaj regułę pojedynczego przeczenia. Czy czujesz, że ta wiedza jest dla ciebie przydatna? Czy wykorzystasz choć jedną z rzeczy, którą ci dziś przekazuję? Zachęcam cię również do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego wideo i do podzielenia się nim z innymi. Dziękuję.
Kiss me hard before you go.